Kurde, no i zablokowałem się. Próbuję co chwilę zrobić krok i się osuwam. O, ja dupię, nie chciałbym być tam na dole.
No i witam, kolejny poranek w Gruzji. Zobaczcie, w jakich warunkach. O, chwileczkę jeszcze mi zajmie, żeby się tutaj ogarnąć, wysuszyć trochę ubrania, wziąć kąpiel i można ruszać dalej. Dobra, pora na morsowanie, pora na kąpiel tutaj w rzece. Ale przed chwilą spotkałem miejscowego pana, myśliwego, o tak, tak chyba najlepiej powiedzieć. Szedł ze strzelbą, wracał z polowania, polował na ptaki i mówił coś po gruzińsku, ja nie mogłem zrozumieć. On w końcu przetłumaczył w translatorze, <laughs> że tutaj wilk jest w okolicy. Start po raz kolejny jest opóźniony, a z racji, że część mojego namiotu, śpiwór się suszą. Jednak tutaj było dosyć wilgotno wieczorem, więc teraz muszę to wszystko przesuszyć, więc jeszcze pewnie pół godziny przede mną i będę ruszał w drogę.
Jest godzina 10 czasu miejscowego, a ja nadal tutaj miałem nocleg. Mandżur już jest na plecach. Muszę pokonać ten bród. Co najśmieszniejsze, wczoraj przechodziłem tędy w nocy, nie bardzo widząc, mimo że miałem czołówkę, i tak nie do końca widziałem, jak to jest głęboko. No widziałem, że wcześniej przechodzili tutaj pasterze z krowami, więc liczyłem, że nie będzie źle, no ale troszkę się zaskoczyłem i sandały zamoczyłem. Tym razem sandały w dłoni. No i próbuję. Woda jest bardzo przyjemna, tyle że jest tutaj masa kamieni, więc jest niewygodnie tak stąpać. Bardzo trzeba uważać, żeby sobie gdzieś stopy nie przebić albo się po prostu nie wywrócić, no bo wtedy to całe moje suszenie pójdzie w piach. O tym chyba nie mówiłem, ale no niestety, o, sandały dają mi w kość, poobcierałem je w ostatnim czasie, więc teraz muszę jeszcze dodatkowo uważać na stopy. Jest, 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 jest. Udało się. O, jestem.
Panie, tam jest góry, да? Нет, jeszcze nie był. No, думаю поехать только не в этом году, потому что чуть-чуть будет холодно. Я смотрю, будет дождь. Okej, podróż trwa nadal. Jestem tutaj z Andrzejem. Andrzej wyjechał niedawno z Rosji i na 3 miesiące udaje się do Indii. Ты мне сказал, что едете в Индию, да?
Да.
Что там будете делать?
Путешествовать.
Горы или не только горы?
Ну, не знаю пока еще. Посмотрим.
I widzicie, u niego też nie ma planu. A potem jeszcze, что ты мне сказал, gdzie jedziecie?
В Южную Америку, в Аргентину.
Tak, bo Andrzej jest przewodnikiem guide. Jest przewodnikiem, który chodzi po górach, wprowadzał ludzi na Elbrus. U ciebie firma, da?
У меня фирма, да.
Na Snow Rush.
Snowrush.net.
Tak, ale nie tylko w Rosji, ale również tutaj na Kazbegi wchodziłeś, da?
Да.
I teraz pewnie w Jużnej Ameryce to, że będziesz chodzić w góry, da? I będziesz работать как гид, да?
Да, Да.
Tak думаешь? Okej, no to jedziemy dalej. Andrzej jedzie do Jerewania, ja kieruję się dalej do Borżomi. Do usłyszenia, cześć. Z Andrzejem dotarłem do Surami, bodajże tak się nazywa ta miejscowość. I tutaj zobaczyłem, że jest miejscowy zamek, więc przy okazji postaram się do niego wejść. A sam zamek w środku wygląda mniej więcej tak. Wszedłem normalnie na to wow, ale bym się włożył. Okej, dosłownie parę chwil zajęło mi zwiedzenie tego zamku. Nie jest zbyt okazały. Czy warto? Jeśli jesteście tak jak ja przypadkiem w tej miejscowości, to warto zajrzeć, bo cena to 0 złotych. Nie wiem dlaczego, ale w Gruzji mam wrażenie, że o takie miejsca nie do końca dbają, nie do końca się nimi interesują. Jak byłem w Gori, to było podobnie. Wszedłem sobie na legalu normalnie do zamku i nikt nie chciał za to pieniędzy. Tłumów zresztą też tam nie było. Może w Polsce jakoś bardziej ludzie się interesują historią, takimi zamkami. Nie mam pojęcia, jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzach.
I tak autostopem udało mi się dotrzeć do Borżomi, miasta uzdrowiskowego. Mam wrażenie, że ten mój wyjazd zaczyna się takim ala sanatoryjnym. Nie wiem, czy to ze względu na zbliżające się 30. urodziny. Z czego słynie Borżomi? Borżomi słynie z wód mineralnych. I tutaj mam okazję zakosztować jednej z takich. Tutaj jest gorące Borżomi. Dosyć nieprzyjemny zapach ma, ale tak to w wodach uzdrowiskowych bywa. Źródło Jekaterina. Próbuję. Jak smakuje? Nie jest najlepszy w smaku, ale na zdrowie pewnie już tak. Wstęp tutaj do centralnego parku to koszt 5 lari. Więc całkiem niedużo. Można też wyjechać na szczyt, tam na to wzgórze, kolejką. No i natrafiłem. Początek trasy, fajny wodospad, ale niestety klimat jarmarczany. Nie, mam nadzieję, że się to za chwilę zmieni. Zdecydowanie wolę naturę bez tych oto dodatków. No ale wiadomo, zarobić trzeba na tym. Tylko że to trzeba trochę zrobić umiarem. No i dobra, zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Ptaków śpiew, rzeki szum, tłumów nie ma, więc idę na górę. Okej, w środku lasu są gorące źródła. Niestety nie jest tak jak w przypadku Dżermuk, w którym byłem w tamtym roku. Nie, to w tym roku. I tutaj co prawda tylko 5 lari się płaci, ale z racji, że jest niedziela, jest sporo osób, ja sobie to odpuszczam. I chyba sobie wydłużę szlak, zrobię Adventure Trail. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wizytę w Centralnym Parku w Borżomi. Czy było warto? To jest tylko 5 lari, więc myślę, że tak. Chociaż nie było takiego efektu wow, jak myślałem, że będzie. Fajny spacer po prostu po lesie, dla odpoczynku, chwila relaksu. Tyle, że ten jarmarczny klimat mi niestety doskwierał chwilami, bo co kawałek tam widać było jakieś jeepy, które dowożą ludzi, jak u nas nadmorskie oko zawożą te wozy z koniami. No i wszędzie te stragany.
Jeszcze tego samego dnia udałem się ponownie na szlak, gdzie trochę pobłądziłem.
Chyba muszę jednak zejść. Patrzcie, jakie tutaj jest, jaka tutaj trasa. Musiałbym się przedzierać przez krzaki, a szlak jest tak, bym powiedział, niezbyt oczywisty. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień w Gruzji i kolejny dzień w Borżomi. Tutaj są chłopaki. Dobra muzyka. YouTube. Dobra. Okej, nie zrozumiałem, co tam chcieli. Kolejny dzień w Borżomi. Dzisiaj moim celem jest nadrobić to, co wczoraj się nie udało, czyli wejść na punkt widokowy i zobaczyć je z góry. To, co mnie właśnie tutaj najbardziej kręci, czyli natura. A właściwie zobaczyć ten piękny krajobraz, który otacza miejscowość. To, co mnie skusiło, żeby tutaj przyjechać, bo zauważyłem na zdjęciach. Bardzo pięknie wyglądający. Więc nie przynudzam. <laughs> Nie przynudzam i cisnę dalej w górę. W ogóle tutaj wzdłuż szlaku, powiedzmy szlaku, bo tutaj oznaczeń nie widzę, ciągnie się też rura z wodą. Woda po prostu jest sprowadzana z źródła w górach tutaj do miejscowości i wydaje taki dźwięk. I ta piętrząca się woda wczoraj mnie zmyliła. Myślałem w ogóle, że trafiłem na jakiegoś zwierza typu wilk i że myślałem, że w ogóle warczy na mnie coś. Zacząłem się rozglądać, niczego tutaj nie ma. A się kapnąłem po chwili, że to jest rura. Kurczę, ale tutaj błota. A ja w sandałach popylam. Zobaczymy, jak będzie dalej. No kurczę, nie wiem, czy widać, ale wygląda na to, że prawie jestem na szlaku. Wczoraj myślałem, że w ogóle całkiem gdzieś obchodzi tutaj ten strumień szlak i że jednak jest lepszej jakości. A w tym momencie mam wrażenie, że wracam do tego, co było wczoraj, czyli wspinaczki mozolnej po tym dosyć śliskim terenie. Dobrze, dzisiaj mam dużo więcej czasu. Ale podejmę wyzwanie, no troszkę jeszcze chyba do przodu i na prawo. Okej, mój szlak wygląda tak. Tam, tam, tam. Kurde, no i zablokowałem się. Próbuję co chwilę zrobić krok i się osuwam. Trzymam się gałęzi, tylko nie wiem na ile one są wytrzymałe. O, ja dupię, nie chciałbym być tam na dole.
Okej, kawałek już się powspinałem. Tu już jest zdecydowanie lepiej. Patrzcie, jest szlak. Mój błąd, mój błąd. Bo rzeczywiście można było od Borżomi wyjść chyba takim szlakiem. O, jest oznaczenie. Proszę. Zielony szlak. No, zrobiłem sobie Adventure Trail. No i niestety, nad miastem nadciąga burza, a ja stanąłem właśnie w kiepskim miejscu i muszę się stąd jakoś zawijać. Jest turbo stromo, więc schodzić będę długo. Nie chcę ryzykować tego, że wejdę na szczyt i nie zdążę zejść przed burzą. I zdążyłem jakoś się zsunąć, ale mam ręce, nogi pokiereszowane. Ale dzięki temu zdążyłem. Zdążyłem, bo zaczyna właśnie padać. Udało mi się jeszcze złapać taki widok. Także ja zmykam. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo bez mikrofonu, ale nie chcę, żeby mi przemógł. Lecimy, lecimy.